Zaplanowane wydatki majątkowe również wzbudziły wiele kontrowersji. Rok dwa tysiące szesnasty to rok reorganizacji w szkołach i przedszkolach,
Na dwudziestej czwartej sesji Rady Miejskiej w Iławie doszło do dużej rozbieżności zdań w związku z projektem budżetu dla miasta Iławy na dwa tysiące szesnasty rok.
wchodzący poważne finansowe dla budżetu miasta. Założenie, których na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie oszacować, a w przedstawionym projekcie uchwały
Nie obyło się bez słownych przycinek oraz diametralnie różnych koncepcji zagospodarowania środków finansowych.
w dochodach
To ja przepraszam, czy ja żyję w jakiejś, jakiejś kosmicznej przestrzeni? Czy to jest, to jest bzdura? Każde miejsce pracy to musi być okupione odpowiednim wydatkiem. My, my możemy dyskutować o chodnikach, płytkach, o budkach telefonicznych, nie wiem o czym jeszcze, ale za każdym razem, w każdej sytuacji pada pytanie od tak zwanej publiczności, czyli wyborców, co robimy w sferze życia gospodarczego i miejsc pracy.
Chcę powiedzieć wyraźnie, że Komisja Budżetu i Finansów to siedmiu radnych z różnych ugrupowań. Ja stawiałem wniosek na Radzie w imieniu komisji. Komisja podjęła uchwałę głosami cztery za, jeden przeciw, jeden wstrzymujący się za odrzuceniem projektu budżetu. Ja tak, że tak powiem, byłem tylko referentem tej, uchwa-, tej, tego stanowiska komisji. No i moim zdaniem nie ma to żadnych znamion walki politycznej. Jest to pewne porządkowanie. Radni już półtora roku mają pewne doświadczenia i chcieliby też mieć wpływ na konstrukcję wydatków, albo przynajmniej wpływ na dyskusję nad tymi wydatkami. Tutaj raczej wyrazili swoje oburzenie, że nie zostali w ogóle swoimi propozycjami wzięci pod uwagę, ale też dużo komfort, dużo zastrzeżeń budził fakt konkretnych wydatków. Toczyła się dyskusja i chcemy ją po prostu powtórzyć, co nie znaczy, że ta uchwała nie zostanie przegłosowana przez Radę, tak? Wnioski do budżetu na dwa tysiące szesnasty rok, które należałoby, należałoby powtórnie rozpatrzyć. W związku z powyższym Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów wnosi o odrzucenie przez Szanowną Radę projektu uchwały w części dotyczącej wydatków majątkowych inwestycyjnych, załącznik numer trzy do projektu uchwały i zapisanie tych środków w projekcie uchwały jako na
Zacząć. I dopiero trzeba
Projekt budżetu miasta Iławy na dwa tysiące szesnasty rok przygotowany przez zespół burmistrza miasta Adama Żylińskiego zakwestionował wraz z radnymi przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów Roman Brzozowski.
ja bym bardzo prosił, żeby nie robić ze skonfliktowanej materii przedmiot. Jeden zapis robi drugi. Konsekwencją kolejnego zapisu robi drugi zapis.
No oczywiście problem jest bardziej złożony i należałoby go skomentować rzeczywiście szerzej. Otóż w tym roku dostaliśmy kwotę cztery miliony pięćset tysięcy jako zwrot poniesionych kosztów na inwestycje związane z obwodnicą północną, jak i też zagospodarowaniem brzegów Jezioraka. I to była kwota cztery miliony pięćset tysięcy, która nie była zaplanowana zarówno w przychodach, jak i wydatkach w budżecie na dwa tysiące szesnasty rok.
Te pieniądze trafiły do budżetu i pan burmistrz postanowił je, no naszym zdaniem, troszeczkę zbyt szybko wydać. Przedstawił nam projekt uchwały, w której rozdysponował te środki na wydatki, zwiększając wydatki inwestycji już realizowanych albo zapisał w tym inwestycje zupełnie nowe. Generalnie radni uznali, że w swej większości oczywiście, iż rozdysponowanie tych środków powinno, wymaga większej rozwagi i zaproponowali zapisanie tych środków w projekcie uchwały jako nadwyżka budżetowa. A dla zbadania zasadności ich wydatkowania zastosować procedury przewidziane w ustawie o wydatkach publicznych dla uchwalania projektu budżetu. Radni w swej większości uznali również, że nie tylko drogi i ścieżki rowerowe, kontenery i zakup mieszkań, wystawy, zabawy, gadżety są ważne. Choć z góry tych wydatków jak gdyby nie przekreślają. Rok dwa tysiące szesnasty to rok reorganizacji w szkołach i w przedszkolach, rodzący poważne skutki finansowe dla budżetu miasta, których na dzień dzisiejszy tak właściwie nikt nie jest w stanie mm, oszacować. A w przedstawionym projekcie uchwały budżetowej w dochodach bieżących już zmniejszoną kwotę czterysta czterdzieści siedem tysięcy złotych i siedemset sześćdziesiąt, czterysta czterdzieści siedem tysięcy z kawałkiem, z czegoś będzie trzeba to dołożyć. Jest to zmniejszenie subwencji oświatowej dla szkół i przedszkoli. Również radni zwracali uwagę, iż zadłużenie naszego miasta w sposób znaczny ogranicza nasze możliwości kredytowe, a jest to istotne dla wkładu własnego w idącej do nas perspektywie dotacji z Unii Europejskiej. Nie mamy w budżecie zabezpieczonych na takie właśnie wydatki żadnych środków. Pozostały też niezrealizowane wnioski radnych, jak i, jak i mieszkańców Iławy, które zostały prawidłowo złożone do budżetu na rok dwa tysiące szesnasty. Uważamy, że powinno się je ponownie rozpatrzyć i ewentualnie z tych środków część ich zrealizować.
I teraz to jest tak, my tutaj Komisja Rozwoju nie, nie, nie proponuje panu żadnej rewolucji, bo my nie chcemy nic na siłę. Tylko są dwie rzeczy. Ja przynajmniej uważam, że te pieniądze, które dostaliśmy w prezencie do rozliczenia inwestycji, przynajmniej moim zdaniem, powinny być przeznaczone przede wszystkim głównie na inwestycje.
Bo jeżeli mówimy o kontenerach, to czego my się jego boimy? Całe, jak Rysiek sam mówi, są takie potrzeby we wszystkich miastach i trzeba do nich podejść, podejść. Kontener nie jest najgorszą metodą. Gorsze, jakbyśmy budowali baraki, jak w wielu miastach to jest, gdzie nazywają to slumsami.
No cóż, w związku z tym następuje powtórna procedura. Pan burmistrz, skoro jego projekt uchwały został odrzucony, zapowiedział, że złoży ten sam projekt, niepoprawiony, złoży jeszcze raz do uchwalenia. Jednak ja jako przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów zwołam komisję i będziemy analizować punkt po punkcie wydatki, zarówno wydatki bieżące, jak i wydatki majątkowe. Radni będą mogli zgłaszać poprawki. Jest tak, taka zasada, że radny, zgłaszając poprawkę, musi wskazać źródło finansowania. No to spowoduje, że pewne pozycje z, z projektu burmistrza mogą wypaść, zastąpią je inne, a środki właśnie zostaną przeznaczone na, na realizację projektu. No i oczywiście o wszystkim później zadecyduje Rada. Chcę powiedzieć jeszcze, że kiedy ogłosiłem na sesji jako komunikat, iż zwołuję komisję na temat poprawek, a i też wniosków mieszkańców, jak i, i wniosków radnych i będziemy je rozpatrywać, nawiązując do projektu tej uchwały, to również wielu radnych, którzy nie są, nie należą do Komisji Budżetu i Finansów, zgłosiło chęć uczestnictwa w tej komisji, więc jak widać zaangażowanie i zainteresowanie jest spore. No ale i tak w gruncie rzeczy wszystko będzie zależeć od Rady. To Rada tą uchwałę przyjmie albo z poprawkami, albo też bez.
Jak podkreślił przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów Roman Brzozowski, tworzenie budżetu miasta musi być oparte o realną współpracę burmistrza i uwzględnienie uwag przygotowanych przez radnych, gdyż wszyscy działamy w interesie mieszkańców.
Kto wstrzymał się? Aha, nikt nie.